Jest. Goni sukces, to ma obsesja jest.
Siemano, witam w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Kopę lat, trochę mnie nie było. I tak, no po mojej twarzy widać, że no to, co miało być osiągnięte, nie zostało osiągnięte. Nie ma dwucyfrówki na wadze, w sensie jest, ale nawet trzycyfrówka jest. No właśnie. Czemu tak się podziało? No pewnie na to składa się wiele czynników, ale o jednym chciałbym teraz opowiedzieć w takiej luźnej formie, a mianowicie zapewne znacie taką piosenkę Paktofoniki Jestem Bogiem. No i tam jest takie słówko na S, kończy się na A. No i taka moja diagnoza. Potrzebowałem kilku miesięcy, żeby sobie to przepracować. Wszystko na bani. Wizyt u pani psycholog, u psychiatry. Jest już znakomicie. Ale dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że nie ma wymówek na tym świecie, proszę Państwa. Nie ma, trzeba cisnąć dalej. Jak to powiedział mądry człowiek, mój dobry znajomy, nie daj sobie wmówić. A czego? Na przykład tego, że, że, że się nie da. Wszystko się da, tak. Wszystko się da. Nawet po, pomimo przeciwności. E, bardzo przepraszam, ale podczas nagrywania mi się rozładował telefon. Ale stwierdziłem, że to nagrywałem tak bez scenariusza i wolę zostawić tak jak jest, więc będzie na dwa razy. Ale właśnie to wszystko powiedziałem, bo sobie teraz oglądałem na spokojnie. Ale tak. Będzie dobrze. Będzie dobrze. To jest. A tutaj ukryty kod. I tu też.